Marta. Pan Bóg ma litość w sercu. Historia ta dzieje się, kiedy Jonasz po nawróceniu Niniwy wkurza się na Pana Boga za jego litość. Księga Jonasza, rozdział czwarty, wersety od jednego do jedenastu. Nie podobało się to Jonaszowi i oburzył się. Modlił się przeto do Pana i mówił: Proszę, Panie, czy nie to właśnie miałem na myśli, będąc jeszcze w moim kraju? Dlatego postanowiłem uciec do Tarszisz, bo wiem, żeś Ty jest Bóg łagodny i miłosierny, cierpliwy i pełen łaskawości, litujący się nad niedolą. Teraz, Panie, zabierz proszę duszę moją ode mnie, albowiem lepsza dla mnie śmierć niż życie. Pan odrzekł: Czy uważasz, że słusznie jesteś oburzony? Jonasz wyszedł z miasta, zatrzymał się po jego stronie wschodniej. Tam uczynił sobie szałas i usiadł w cieniu, aby widzieć, co się będzie działo w mieście. A Pan Bóg sprawił, że krzew rycynusowy wyrósł nad Jonaszem po to, by cień był nad jego głową i żeby mu ująć jego gorycze. Jonasz bardzo się ucieszył tym krzewem. Ale z nastaniem brzasku dnia następnego Bóg zesłał robaczka, aby uszkodził krzew tak, iż usechł. A potem, gdy wzeszło słońce, zesłał Bóg gorący wschodni wiatr. Słońce prażyło Jonasza w głowę tak, że osłabł. Życzył więc sobie śmierci i mówił: lepiej dla mnie umrzeć, aniżeli żyć. Na to rzekł Bóg do Jonasza: Czy słusznie się oburzasz z powodu tego krzewu? Odpowiedział: Słusznie, gniewam się śmiertelnie. Rzekł Pan: Tobie żal krzewu, którego nie uprawiałeś i nie wyhodowałeś, który w nocy wyrósł i w nocy zginął. A czyż ja nie powinienem mieć litości nad Niniwą, wielkim miastem, gdzie znajduje się więcej niż sto dwadzieścia tysięcy ludzi, którzy nie odróżniają swej prawej ręki od lewej, a nadto mnóstwo zwierząt?
Pan Bóg ma litość nade mną. Kiedy byłam młodsza, nie chciałam litości. Wydawała mi się rodzajem pogardy, patrzenia z góry, a ja chciałam być fajna, mądra i zasługiwać na miłość i pochwały. Teraz sama lituję się nad sobą. Litość to zgoda na słabość, ale i przyjęcie i dawanie czułości. Doświadczyłam swojej słabości, doświadczyłam słabości innych ludzi. Doświadczyłam również czułości. Czułości męża, czułości dla niemowlęcia na ręku, dla dwulatka biegającego po domu, dla wpatrzonych we mnie z zaufaniem oczu przedszkolaka i prawie nastolatka. Litość to też wybaczenie sobie i bliźnim. Kiedy idę do pracy i spotykam się z zarozumiałością, słyszę w sercu, żebym miała litość nad nimi, bo nie wiedzą, że błądzą. Kiedy popełniam błędy, których nie chcę, powtarzam sobie, że Pan Bóg ma litość nade mną i to przywraca mi uśmiech w sercu. Pan Bóg ma litość nade mną, ale też nad całym wielkim miastem, jakim była Niniwa. Odczytuję, że w Jego sercu jest litość nad każdym narodem, o którym jestem w stanie pomyśleć. Nad krajami Afryki, Koreą, Chinami, Pakistanem, Afganistanem. Wszędzie, gdzie dzieje się zło, On widzi swoje dzieci. Słyszę też Jego powagę. On nie traktuje lekko przemocy i zła, które się dzieją, ale wzywa do nawrócenia, aby mógł uratować tych, którzy są ofiarami grzechu, ale też sprawców cierpienia. Wierzę, że w Jego sercu jest litość i czułość. Jego litość mnie podnosi, ale i wzywa do mojej litości nad sobą i nad każdym, kogo On nosi w swoim zatroskanym, kochającym sercu. Czytała Mariola.